Jakie klawisze funkcyjne masz też na tym?
Działają ci?
A czemu miał, <laughs> miałby nie działać?
Nie działają. Proste.
A, a klikasz F N czy z czym?
Z niczym. Bo
Ja na,
Prosto
nie używam.
ja, ja dwie,
klikam.
Tak.
tylko dwie klawiatury i F N mi normalnie działa.
Nie, chłop plecakocepcję robi!
Kogo?
Plecakocepcję. Nosi plecak w plecaku, w plecaku, w plecaku i tak do końca. Już piąty plecak otwieram w plecaku. To znowu on!
I itemki, czy nie?
Nie, znowu plecak.
Itemki ma w każdym? Czy nie możesz mieć w takim plecaku itemków?
Możesz. Ale on ma kolejny plecak w plecaku. <laughs> Znowu! Co jest?
Widzę, widzę, widzę. Oglądam na
Co jest?
<laughs>
<laughs> Plecakocepcja. No ile tego masz? O, dokopałem się.